Pieski na dwór. Chodź. Ty też chodź na dwór. Nie chcesz? Tobie za zimno? Zimno, moi drodzy, zimno. O, wychodzi. Zimno jest. Siemanko. Końcówka grudnia, <laughs> ale jeszcze idzie przeżyć. Ale zimno. Zimno jest i dlatego trzeba się przebrać. Trzeba sobie zrobić kawkę i trzeba się spakować i jedziemy. Mama ma tutaj do kawki taki ekspresik, ale to nam chyba, kurczę, on robi jakąś taką dziwną kawę. Ale mamy jeszcze tutaj sprzęt starego bicia, niezastąpiony i super jest kawa z niego. No a tym ekspresem to jakoś tak nie umiem się obsłużyć, więc będzie tu kawka.
No, to śniadanko już jest gotowe. Z mleczkiem nie będziemy pić, nie?
Nie, nie, mleko odpada.
Mleko, Ewa mówi, odpada. No to dobra, no to mleko odpada, to my się bierzemy za ten, a tutaj za oknem widzicie troszkę, kurczę, jakby się przyjaśniało, bo wyszłem rano bez koszulki, bez niczego.
Co?
<laughs> No i było, kurczę, chłodno, a tutaj jest, widzę, chłodno to jest, tylko że, wiesz, będzie słońce może świecić.
To jesteś głupi. To dziękuję bardzo.
Takie coś dostała w prezencie Ewka.
No.
Ja tylko chwilę wam pokażę test.
Organoleptyczny.
Właśnie.
Za krótko ty grillujesz. Ja to 2 razy po 3 minuty robię. A ty?
Trochę krótko.
Mhm.
Ale
Ale to dobre.
a dobra. Domowej roboty. Dżem. Kluczański dżem to jest.
No. I brodnicki chleb. I brodnicki chleb.
Brodnicki chleb, no. Kawa wam powiem, już chyba trzeci czy czwarty dzień piję bez mleka i chyba już będę pił bez mleka.
No, ja już piję dawno.
Aczkolwiek ta jest dobra, muszę zobaczyć, co to za kawa. I może u nas sobie kupimy też.
Ja nie wiem, czy mama nie ma Lavazzy?
Nie, to jest chyba kremu gusto czy coś takiego.
To?
Albo w ogóle smak jest inny, ponieważ jest raz woda, ale dwa kafeterka, a nie ekspres, nie?
Inna woda.
Bo to też może być.
Mhm. Może tak być.
Dobrze, moi drodzy, to myjemy i będziemy się zbierać do naszego raju na Kujawskiego. Nasz już czeka, już patrzy, że się pakujemy w walizki i konsternacja...
No.
Co?
Nic.
Konsternacja jest konkretna. Ale piesek może zostać tutaj, pobawisz się z tymi, zostaniesz z kuzynami. Z kuzynami może zostać, nie?
Ja też mogę.
Ty? A chciałbyś zostać?
No, mogę zostać.
I co byś robił? Non stop byś u Wiktora grał w komputer.
Nie teraz. Znaczy nie non stop.
Ale czasami.
Zawiózłbym konsolę do naprawy i też na niej bym grał.
Aha, no to ładnie. Byś się tutaj bawił.
No.
Tylko drzwi otworzyłem i już wskoczyła i nie chce wyjść. A ty gdzie masz czapeczkę?
Ja?
No ty. Finka, wysiadaj. Co?
A ty tato gdzie masz czapkę?
No właśnie, ja mam w tym.
Jeszcze w dodatku włosy
Tutaj. Ja miałem, albo może moje, to daj tam. Tutaj Igor dostał w prezencie taki ten. Co to jest? Właśnie, takie krzesło. I teraz nie wiadomo, jak się zapakować w to wszystko.
Wiadomo.
Jesteśmy, moi drodzy, już w tego, ale tutaj się nie da ten.
Ja nie chciałam tych papierowych toreb postawić, bo trawa jest mokra, musisz sobie je odcegować.
To są prezenty, nie papierowe torby. Już trochę szacunku. Na stojąco wejdzie? Wejdzie. A papierowe torby do tyłu może? Czy ta mała do tyłu najpierw? Widzisz? Ta mała. Ja nie chciałem jej wkładać, żeby ten. Ale wtedy to nie wejdzie. Chyba u nich na kolana.
To połóż.
Co?
To połóż.
Co położyć?
No tą małą połóż. Nie postaw. Postawiłeś ją.
Jak postawię, to wejdą dwie, a jak położę, to nie wejdzie żadna.
Myślisz, że tej drugiej byś nie położył, ona wtedy by przyszła wyżej.
Nie położę, wiesz?
No dobra. Pięknie.
Teraz tak. To pozostałości to są, co zostało z prezentów,
Tak, <laughs> bo...
bo część już trzeba było zużyć, nie?
Gdzie są kluczyki od Opla?
A co chcesz?
Muszę z garażu wyjechać, nie?
<laughs> No tak, powinni właśnie.
<laughs>
Teraz tak, mam problem i nie wiem, gdzie to dać.
Tak jak zrobiłeś.
Jak byś to ułożyła?
A tu jakbyśmy to wzięli na przykład.
To jest dość wysokie. No. Aha, jakoś...
Nie?
Weź tą torbę może tutaj, tego laptopa, tutaj włóż. Na to, o, widzisz?
O, to chyba tak.
Tak czy tak on wejdzie, bo on się wciśnie. O, tam są różne takie sprzęty ważne bardzo.
I tu tutaj.
I to, zaraz poczekaj, ja to wezmę. Jednak do bagażnika nie weszło. I jakoś tutaj się musi ten, bo to by trzeba od spodu. Tam jest taki ten, zybcy go rozebrać, to jest kupę roboty, więc lepiej. O, piesek już sobie miejsce robi. Wygodnie będzie, koleżko? Oczywiście, że tak. Ty jesteś mały, gorzej będzie z Donią, nie? Ale też se da radę. Uff, się kurde nawaliło tutaj dziadostwa.
Co?
No co?
Co?
Nawaliło się dziadostwo i ten.
Gdy nam śpiewał Boys Boys Blue.
Bad Boys Blue, gdy nam śpiewał.
Buzi, buzi, pa!
Buźki, dawaj, buźki dawaj, chodź tutaj, ty dwudziestolatku. <laughs> Nie chcę przyjść.
Z buźką.
Koleżka mój wziął wielkiego hot doga. Ewcia jest. Koleżka wziął wielkiego hot doga z sosem amerykańskim.
No, ogniem.
A ja widziałem, jak cię nagrałam. Nagrałem.
Pomacha, a nie wiem, która kamera mi widziała, ta?
Chyba, nie wiem, albo ta, bo tak centralnie z przodu gdzieś tam, kurczę, no.
Bo tamta jest odwrócona. Tak? To tu jest jakaś kamera jeszcze?
A widzisz, widziałem wszystko, co robiłaś.
Pomachałam ci.
No, widziałem.
A Finka tam spostrzega się.
Zjeżdżamy, moi drodzy, do Maka, czyli do restauracji pod Złotymi Łukami. Kurde, tutaj jakieś są problemy, wszyscy tankują, ale my jedziemy zaraz. Jak tu jechać? Tu chyba w prawo.
On ma kierunek, ale czeka.
On czeka, bo ja tu jadę, nie wiesz. No, zamawaj, kolego. Masz kod? Nie mamy kodu, więc pomiń. Na miejscu, tak? Dobrze. Czy na wynos, to nie wiem. Max zestawy. Ty chcesz max zestaw? No to co byś chciał?
No nie wiem.
Bo ja biorę... Ale ja w zestawie nie chcę chyba.
Ja drwala biorę.
To weź sobie, masz takiego zwykłego, masz z chrzanem, masz na ostro, żurawina, kurczak, bez zestawu?
Dobra, to biorę chyba zwykłego drwala.
Czy zwykłego? Aha, zwykłego, dobra. Zwykły Max. Sobie zamówiam burgera i zamawiam drwala z chrzanem. Ktoś mi polecał, więc go wybieram. Wybieram go. A chodź, Donia, a ty co chcesz? Max zestaw? Myślisz? Nie, chcę tylko ten produkt. Wezmę tylko ten produkt. Mięso wołowe, drwala podwójnego. No to możemy wziąć podwójnego wtedy. Sos chrzanowy. Aha, jest jeden, no to dobra. Panierowany plaster sera. No to dobra, zapisz zmianę. Pyk. Dodaj do zamówienia.
Co tam spadło?
Coś spadło.
Moje grzanki spadły ci.
Dobra, ja się jeszcze tylko...
Wasze, twoje i Igora.
Moje jest... Igor ma zwykły, a ja mam z chrzanem.
Masz niezwykłe.
Więc ten To jest...
Pewnie sriracha.
Czekajcie, nie wiem, który. Zaraz, tutaj, zaraz się wszystko wyjaśni. O, ten jest z chrzanem, to jest mój. A to jest Igora. Proszę bardzo. Igorek ma zwykły, ja mam z chrzanem. Ewka ma sałatkę. Ewka ma sałatkę, bo Ewa jest fit.
Ja lubię tą sałatkę po prostu.
Weź sobie połóż tutaj, a ja przesunę ten.
Dobra. Wiesz, jak mówić?
Cicho.
Po polsku?
Nie peskuj.
Masz problem?
O, dobra. I wzięliśmy sobie z Ewą na pół szejka, bo jest bardzo dobry do frytek. Mhm. Co to są? Suchy chleb to jest?
Dla konia, no. <laughs>
Suchy chleb. Dobrze. No, dobre. Frytki w maku są zawsze dobre.
Najlepsze są w maku frytki. Naprawdę.
I shake z frytkami też jest dobry. Teraz sprawdzimy
Polecenie widza.
polecenie widza, tak? Widz mi polecił, żebym nie jadł z żurawiną, że jest lepsze z chrzanem. To wziąłem z chrzanem teraz. I dołożyłem wołowiny jeszcze. Zobaczcie. Podwójna wołowina to jest, FK.
To fajnie. Wołowina, dobre mięso. Ale to jest Donia większa sałatka jak to u nas. Widzę, że jest inna.
Ta sałatka to samo zielsko, nie?
Nie, jest dużo parmezanu, jest kurczak i jest sos winegret.
Aha.
Ja lubię.
No dobrze, fajnie. A chciałem jeszcze cheeseburgera wziąć, bym chyba nie zjadł. Bo się tak najadłem tym jednym. Ja nie wiem jak nie...
I dla fineczki zostawiłeś, ale się fajnie.
Ja nie wiem jak dla fineczki zostawiłem, tak, wiecie co, bo tutaj jedno państwo wchodziło z psem, drugie z psem, a my myśleliśmy, że nie wolno.
Że nie można. Ale weźmiemy jej fryteczkę i
I Finka została w samochodzie, ale <laughs> weźmiemy jej frytki i kawałek mięska jej zostawiłem tego, co miałem za dużo, nie? <laughs> Ewa jej dała. Teraz wam pokażę do takiego woreczka. O, do woreczka dostanie kawałek mięska i troszkę frytek.
troszkę fryteczki.
Ona lubi frytki smaka też.
Ona też lubi maka.
Dopasowała się do rodziny. No. Jak jeszcze czasami jecie w maku, bo ci, co nie jedzą i uważają, że to jest śmieciowe żarcie, no to spoko, to nie jedzcie. Ale ci, co czasami jedzą, to niech sobie spróbują szejka z frytkami. Niebo w gębie normalnie.
Igor podbiera nam szejka, a sobie wziął Sprite'a. Tak robi. Do niej widzę, że nie wchodzi. Co ty sobie zamówiłaś? Co to w ogóle było?
To jest McChicken Crispy.
Crispy.
Crispy McChicken.
Ale czemu nie jesz do końca?
Bo ja bym zjadła, ale mnie brzuch boli, musiałam krem sobie wziąć.
<laughs> Ona by zjadła, ale ją... A ten to wmucił.
Zakaz nie, ale które są prowadzące.
Aha, no, zakaz psów, a tutaj byli jacyś państwo z psami. No dobra, w każdym razie na jedzonko wpadliśmy do Maczka. Jedziemy dalej, ale strasznie, strasznie zimno i strasznie wieje.
Deptania trawników tu jest.
<laughs> Tam piesek nasz lata, bo żeśmy go zostawili w samochodzie. On chce się sobie też posikać, wiecie. Zobaczcie, jak szybko zwąchuje. <laughs> Jesteśmy na chacie. <laughs> Samochód w garażu. Dzieci oczekują. Ewcia poszła do babci po klucz, bo tam zostawiliśmy. No i gitara. Byliśmy jeszcze w międzyczasie w sklepie. Byliśmy z Igorka konsolę zawieźć, bo coś się tam psuje na mnie. I pan powiedział, że za godzinkę gdzieś mniej więcej jak zrobi, to zrobi, nie? To będzie dzwonił.
Dzisiaj nie byli, ona dostała jakiegoś SMS-a.
No, a w domu jak w domu. Fajnie, żeśmy wrócili, wiecie, bo jest 3:30. Jesteśmy tu od jakiejś pół godzinki, bo jeszcze po drodze kupiliśmy chleb i różne tam rzeczy na pyszną kolacyjkę wieczorem, którą Ewcia oczywiście zrobi. Bo jest taką fajną osobą, że ona sama nawet zaoferowała się, że zrobi taką kolacyjkę. A z kluczyków przywieźliśmy bardzo dobre swojskie wędliny. Mama nam kupiła na takie wędliny, a tego mamy sporo, nie? Bo to jest taki duży, fajnie robiony boczek. Nie boczek, salceson, nie?
No, to pyszne jest czasem.
Później boczek, szynka, super rzeczy normalnie. Co jeszcze?
Musisz zadzwonić do mamy, że dojechałeś, bo ci mówiła.
Mamo, dojechałem. Jak będziesz oglądać ten filmik, to będziesz wiedzieć już, na bieżąco będziesz. I co? I tutaj dostaliśmy takie fajne, od kogo to? Od Doroty czy od mamy to są?
Te kalendarze Dorota załatwiła.
Od siostry takie kalendarze, wam powiem, pokażę zaraz. Takie kalendarze, zobaczcie, ten jest taki wielki na 5, ten jest na 3. Ja chciałem wziąć ten, bo tu taka ładna pani jest, ale Ewka mówi nie, ten damy mamie, mówi. A weźmiemy tutaj z jakimś...
Dziadek będzie na tą panią patrzył.
Dziadek tak. Dziadek będzie na panią patrzył, ale to jest, ten jest chyba lepszy, bo mamy zawsze na 3 i on sobie będzie na 3 i będzie superowo. Tutaj koleżce mojemu złożyłem fotel, już będzie miał, będzie sobie mógł ciupać w gry. Konsola jest u fachowca, nie? Fachowiec zrobi.
I będzie git. A propos jeszcze tutaj tego, a Ewka już pochowała tutaj te mięso, bo ja jeszcze nie powiedziałem, że to jest od rolnika, który tam, to jest bez nawozu, bez niczego, nie?
Na paszach to chowane, to tam nie ma mowy.
To jest... No na paszach jest, ale nie tak jak w sklepie dają ten, nie? No. Człowieniu, nie?
Człowieniu.
When you walk in the street alone and nobody can hear you go. Ooh, are you happy? Darling, I know you feel. 'Cause you're a freak.